Rozpoczynamy audycję, coś obejrzanego w Akademickim Radiu Luz, porcje filmów w tej godzinie. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o najnowszej premierze kinowej w filmie Downsizing, pomniejszenie w reżyserii Aleksandra Payna, który już od wczoraj jest na naszych ekranach, więc można powiedzieć, będziemy się przyglądać małym sprawom filmowym. Przed mikrofonem Józef Poznar, z za stołem realizatorskim Paweł Szeong, więc zostańcie z nami. Będę mówił po polsku, bo chcę powiedzieć to, co myślę, a myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie, period. To make a good movie, it's really a question of luck, I would say. Coś Obejrzanego stojąc w tym tygodniu na rozdrożu filmowych dróg i mając do wyboru pójście do kina na najnowszą superprodukcję komediową rodem z Warszawy, czyli narzeczony na niby komedię z, e, z tą, no, Julią jakąś tam Kamińską z, w roli głównej z plakatem na białym tle z czerwonymi napisami albo mamy też do wyboru pójście na Downsizing, czyli komedio dramat science fiction w rolach głównych Matt Damon Christoph Waltz, Hong Chao i Kristen Week i y, komedia reżyserowana przez Aleksandra Payna. Nazwisko dość dobrze znane już w Hollywood. Jest to reżyser, scenarzysta, który najbardziej wybił się o 7 lat temu filmem Descendants, y, Spadkobiercy i także później filmem Nebraska. Są to filmy, które faktycznie możemy kojarzyć z tym, że... Y, De facto są komediami. De facto one reprezentują, wpadają we wszystkie schematy komedii, ale w nich jest jakaś taka niewypowiedziana gorycz, jakaś taka y, krytyka y, życia i cynizmu y, z niego wynikającego, więc można to faktycznie nazywać y, komedią z ciemnym humorem albo jakimś takim satyrycznym komedio-dramatem. Downsizing jest to film, jak już wspominałem, science fiction opowiadający o tym, że. W niedalekiej przyszłości ze względów ekonomicznych jest możliwa opcja taka, że możemy się pomniejszać. Ze względów ekonomicznych, ponieważ jak wiadomo, przeludnienie będzie bardzo poważnym problemem w, dla przyszłości naszej planety. No i można będzie to bardzo łatwo rozwiązać tym, że gdy się pomniejszymy, no to będzie więcej zasobów dla nas. Sam film faktycznie bardzo podchodzi do tego od strony naukowej. Jest tam pokaźny wątek poświęcony właśnie temu, w jaki sposób naukowy jest to możliwy i jakie są reakcje społeczne na wprowadzenie takiej koncepcji ale sama fabuła zawiązuje się już mniej więcej po 20-30 latach od wprowadzenia właśnie takiej opcji. Głównym bohaterem jest właśnie Matt Damon który gra po Lasa Franka. dość powiedzmy człowieka, który kiedyś miał jakieś nadzieje, ambicje ale niestety życie zweryfikowało inaczej no i zajmuje się e, terapią, jest, jest rehabilitantem który no, no nie wiedzie mu się najlepiej i właśnie wraz ze swoją żoną dostrzegł Szansę na lepsze, nowe życie w pomniejszeniu, e, w życiu w takiej mikro makro kolonii, gdzie wszyscy są malutcy. E, cała fabuła zawiązuje się w momencie, gdy w trakcie procesu pomniejszenia okazuje się, że no, jego żona wycofuje się z tej terapii i on zostaje sam, mały, w nieodwracalnym procesie. I w tym momencie Mad Damon musi sobie jakoś poradzić z tymi wszelkimi konsekwencjami swojej decyzji. Film o tyle co ciekawe, e, powstawał przez niecałe 8 lat, e, nazywany jest przez samego twórcę takim jego e, małym, pięknym projektem, nad którym, który dopieszczał gdzieś tam e, na przestrzeni ostatnich produkcji, gdzieś pomiędzy, pomiędzy filmami, które tworzył. Miało to być epickie, wielkie arcydzieło, które z, miało skłaniać do refleksji, które miało pokazywać skutki tego, co się dzieje. Miało być też swego rodzaju taką społeczną satyrą. To jest bardzo ciężkie zagadnienie, ale... E, dałoby się to zrobić. E, czy faktycznie dało się to zrobić, czy pomniejszenie działa, o tym powiem sobie za chwilę, ale zajawię tylko. Jeśli chodzi o oceny, no, jest dość pół na pół. Ma ocena 5,8 na 10 na, w portalu IMDB, no i 50% krytyków e, w serwisie Rotten Tomatoes, którzy zrównali ten film z ziemią e, w Polsce. Ten film był pokazywany jako film zamknięcia ostatniej edycji American Film Festival, e, no i tam też e, zajawię tylko, no, Wielkich braw nie było. Coś obejrzanego. Tematyka filmów, które są społecznymi krytykami, albo mają w jakiś sposób skłaniać widzów do refleksji, to jest to bardzo ciężki kawałek chleba, ponieważ balansuje się tam na granicy pewnego rodzaju niuansów. Chce się stworzyć taki film, który będzie dawał do myślenia, ale nie będzie zbyt oczywisty, nie będzie wybuchał widzowi w twarz z tą krytyką, z tym, z, z wszelkimi argumentami społecznymi i niestety na tym polu pomniejszenie film Aleksandra Pejna niestety bardzo, ale to bardzo zawodzi, ponieważ tak naprawdę ten film Film stawia mnóstwo, stawia szereg pytań, które w, kon w kontekście tej fikcyjne, tego fikcyjnego pomniejszenia, tej idei zmniejszania ludzi, są fantastyczne. Te pytania e, społeczne, etyczne, moralne są dość dobrze zaakcentowane, ale niestety ten film w ogóle w żadnym momencie nie stara się nawet odpowiedzieć na nie. E, tak jak mówiłem, dużą część tego filmu stanowi ten e, aspekt społeczny, reakcji na, na to pomniejszenie. To jest to pierwsza połowa. Tego filmu, a nawet jak się okazuje powiedziałbym mniej, jedna czwarta, ponieważ ten film się bardzo dłuży i gdy ma się wrażenie, że jest się w połowie tego filmu, no to jest się dopiero na jego początku. I te elementy społeczne, ponieważ jest przedstawiona historia właśnie naukowca, który, który to pomniejszenie odkrywa, zakłada pierwszą kolonię i to w jaki sposób te reakcje społeczeństwa i w tej kolonii i całej ludzkości na to pomniejszenie to jest to najciekawszy aspekt tego filmu. Niestety gdzieś mniej więcej właśnie po, po około 40 minut ten film staje się, e, wtedy na pierwszy plan wychodzi główny bohater, jakim jest Matt Damon i ten film staje się tak jakby, no e, zapomina o tym swoim ko, e, koncepcji e, pomniejszenia i tych różnic między dużym a małym, a staje się taką prostą historyjką na temat tego, jak to Matt Damon szuka jakiegoś spełnienia w życiu. I niestety ten film bardzo rzadko wykorzystuje potencjał tego, że coś jest pomniejszone, coś jest powiększone. Z najczęściej do jakichś prostych gagów, na przykład to, że rzeczy, które tam były z, z powiększonego świata można je było wnieść do tego pomniejszonego świata. Pamiętam, była taka piękna scena, kiedy zostawiano, kiedy ludzie zostawiali swoje obrączki i one tam trafiały z nimi do tego świata, a później jak, jak byli już tacy mali, no to były takie ha, duże. No, piękny gag wizualny, który absolutnie nic nie wnosi do, do tej historii. Tak jak mówiłem, film bardzo się dłuży i ten film tak jakby jest z, zlepkiem Różnych filmów. No bo mamy ten film, który w zamierzeniu miał być tą społeczną krytyką, w którą stronę my jako społeczeństwo zmierzamy. To jest jeden wątek. Drugi wątek, no to jest Matt Damon, który stara sobie ułożyć życie na nowo i do tego nie był potrzebny w żaden sposób element pomniejszenia czy powiększania. No i jest jeszcze trzeci, trzeci wątek, który włania się gdzieś tam na samym końcu. No, że jednak to pomniejszenie było wykorzystane za późno i nadchodzi koniec świata. I co to oznacza dla nas? Ten wątek, który został potraktowany najbardziej po macoszemu, no bo tak jak ten film się dłuży, już chcieli żeby się skończył, no to w dalszym ciągu nie kończy się jakimiś spójnymi ani adekwatnymi odpowiedziami. To jest największy problem tego filmu, ale też nie jest ten film tragiczny, nie jest zły, jest po prostu przeciętny, ma swoje momenty. Znowu jest to przykład filmu, w którym pojawia się Christoph Waltz, który nie wychodzi gdzieś ze swojej strefy komfortu aktorskiego, ponieważ gra takiego, no powiedzmy, lekko ironicznego dubka, jest bogaczem, który e, dorobił się troszkę na byciu cinkciarzem w tym e, świecie małym ze światem dużym, często zajmuje się jakimś takim handlem, szmuglowaniem pewnych rzeczy. I on jest absolutną gwiazdą tego filmu, ponieważ kradnie każdą scenę, w której się pojawia i chciałbym, żeby w ogóle był film... Zamiast tego filmu można by zrobić film o Krzysztofie Waltzu w tej głównej roli, w tej głównej postaci. Za każdym razem, gdy on się pojawia na ekranie, jest to ogromna radość. Dużym zaskoczeniem i to też pozytywnym jest zdecydowanie rola Hong Chao. Tajlandzka aktorka, tajska aktorka, która, która się tam pojawia, gra rolę właśnie uchodźcy wojennego, który... O, to jest właśnie ciekawy aspekt, został gdzieś tam poruszony, ale nie został w jakikolwiek sposób rozwinięty dalej, że powiedzmy kraje orientalne wykorzystywały pomniejszenie jako, jako karę, że zamiast więzienia, że zamiast trzymać dużych ludzi w więzieniu, no to można było ich pomniejszyć i to jakoś z, było pozytywne, było to dla ekonomii tam tych, tych krajów orientalnych lepsze. Nie zostało to w żaden sposób wykorzystane, nie zostały te etyczne elementy tego poruszone, no i ma się taki ogromny niedosyt związany z tym filmem. Ma się, ma się takie wrażenie, że się Człowiek jest to po obejrzeniu tego filmu, no bo fajny koncept. Jest to naprawdę fantastyczny koncept, który wielokrotnie był w kinie wykorzystywany, ale po latach dopiero był wykorzystany tak, powiedziałbym, jako, jako moment sprzedający, jako, jako punkt wyjścia do ciekawej dyskusji na temat filmu. Ale de facto ten film no, nie, nie stwarza tej ciekawej dyskusji. Jest to taki przykład filmu, który, mm, no jak się ma wykupiony karnet do kina i, i tak się za niego za dużo nie zapłaci, no to można pójść jak się nudzi, albo jak gdzieś leci w, w telewizji, no i alternatywą są polskie, polskie telenowele i jest do wyboru obejrzenie pomniejszenia, no to gdzieś tam można między reklamami na to przełączyć. Koncepcja zmiany rozmiarów człowieka w kinie nie jest taka nowa. Takim pierwszym naczelnym projektem, który, który wykorzystywał wszelkie możliwości magii, kina, to zdecydowanie atak kobiety o 50 stopach wzrostu. Jest to taki kultowy klasyk z 1958 roku, film science fiction, w którym to pewna kobieta na skutek ataku obcych staje się gigantem, a później będzie się mściła na swoim mężu, którym zdradzał. Koncept zupełnie absurdalny. Film, no, mógłby się pojawiać gdzieś na listach najlepszych, najgorszych, ale co ciekawe, wykorzystywał tą, tą, tą magię kamery, tych, tych, tych ujęć, które, które mogą pokazywać i zakłamywać rzeczywistość w sposób jak na tamte czasy, bardzo kreatywny. Później pojawiało się tych filmów kilka, e, między innymi Alicja w krainie czarów, która w ogóle wychodzi od tego, że Alicja się pomniejsza i przechodzi do tej właśnie krainy czarów i ten film był wykonywany dwa razy, z czego ta bardziej znana chyba niestety w dzisiejszych czasach produkcja Tima Bartona, no, nie wykorzystywała tego potencjału, ponieważ Alicja się zmniejsza, no i i tyle. I już później wszystko dzieje się normalnie. W ostatnich jeszcze y, czasach kultowy film, który, który. Kultowy film i serial i cała seria, no to oczywiście Kochanie, zmniejszyłem dzieciaki. E, właśnie też y, opierający się na koncepcji szalonego naukowca, który, no, przez przypadek zmniejszył dzieciaki, zmniejszył swoją rodzinę. No i wszelkie y, różne gagi wizualne między innymi się tam pojawiają, i jest to też, powiedzmy, prosta historia o człowieku, który, no, zaczyna bardziej doceniać swoją rodzinę. I nie jest to. Nie jest to w żaden sposób krytyka społeczeństwa, ani nic takiego, jest to po prostu zabieg, delikatny zabieg i to nie wpływa w żaden sposób na fabułę, to pomniejszenie, powiększenie. Jednak z tych filmów, które wykorzystują to dość dobrze, to zdecydowanie film Ant-Man, produkcja Marvela, film o superbohaterze, który potrafi zmieniać się w mrówkę, ale zachowuje swoją, powiedzmy, siłę. I tutaj fajny koncept, zwłaszcza z, z komiksów zawzięty, koncept, który faktycznie wpływa jakoś na, na to fabularnie, a jest to film, który wykorzystuje tą technologię grafiki komputerowej CGI i przez to cały czas mam wrażenie, że to jest takie sztuczne. To wszystko jest tam efekciarskie, wszystko jest tam wyolbrzymione, jak na film o, o człowieku wielkości mrówki i nie ma już w tym takiej magii, nie ma w tym magii, która, którą mogła mieć powiedzmy Atak Kobiety o wielkości 50 stóp. I właśnie ta magia technologiczna, ten, ten, to, to ile, ile to ciekawych rozwiązań wizualnych pozostaje w filmie, gdy się zacznie balansować między tym dużym a małym to zdecydowanie przykład no, wybitny, jakim jest Władca Pierścieni i później Hobbit. A skoro mówię o Władcy Pierścieni, nie mógłbym tutaj nie wykorzystać okazji, że po drugiej stronie szyby siedzi największy fan Władcy Pierścieni, jakiego znam, czyli Paweł Szelon. Cześć Paweł. Dzień dobry, dobry wieczór. Dobry wieczór. I właśnie Władca Pierścieni, jak z tego co pamiętam, no to tam nie było aż takiego efekciarskiej e, takiej bawienia się komputerem, bo większość rozwiązań, między innymi tym, że Gandalf był w swoich normalnych rozmiarów, a hobbici byli troszkę mniejsi, tam trochę tych rozwiązań było. Tak, no różnorakie były stosowane w zależności od y, sytuacji, zabawy z perspektywą, zabawy y, również, y, no była tak, ja, prostu pierwsza do głowy mi przychodzi taka scena, nie wiem czy kojarzycie, kojarzysz y, w dwóch wieżach, kiedy Mary i Pipin zostali porwani przez grupę uruk High i niesieni są przez nich na ramionach no, i żeby zaimitować to, że właśnie są zdecydowanie mniejsi niż Urukhai, którzy pewnie tam mierzą sobie z ,92 m, 92 metry, no to aktorzy, którzy grali tych właśnie Urukhai, mieli założone takie wielkie, imitujące szerokie barki orka, e, kostiumy, kostiumy, na których wisieli hobici. Także tych rozwiązań było stosowanych bardzo wiele. W żadnym z nich, jeśli chodzi o właśnie te rozmiary, nie było stosowanych komputerów. To wymagało dużo od, od aktorów, którzy często właśnie mówili o tym, że. Jeżeli na przykład Gandalf siedział kilka metrów przed Frodem, tak żeby zaimitować to, że jest od niego większy, no musiał się zachowywać ym, tak jakby siedzieli obok siebie. I Ian McKellen często w wywiadach to podkreślał, że gra się y, w scenach, y, w których występuje dwóch aktorów, kiedy gra się dialog jakiś albo interakcje w ogóle, bardzo ważne są oczy i, i, i ten gra oczami y, jakby do siebie nawzajem spoglądając. No i to zostało odebrane tym aktorom, więc tym trudniej było im zagrać to wiarygodnie. Także to było na pewno wymagające pod kątem realizacji. Było wymagające pod kątem realizacji, ale mimo, że to były proste iluzje optyczne, bo tak to możemy najprościej nazwać, to to działało i nie miałeś takiego jakiegoś poczucia, że czujesz się oszukiwany, że to jest wszystko sztuczne. Natomiast. Na takiej samej koncepcji powinien się opierać kontynuacja władcy pierścieni, de facto filmowa, czyli hobbit. Tylko że tam rozwiązań optycznych było o tyle, o ile chyba żadnych. Wszystko było robione komputerowo. Nie miałeś wrażenia, że to było jakieś sztuczne? no było bardzo sztuczne no ja obejrzałem Hobbita raz yy, jakby bo tak no, czułem, może czułem się w obowiązku to złe sformułowanie, byłem yy, ciekaw tego i miałem duże nadzieje z tym związane oczywiście też duże obawy, które mam nadzieję nie, miałem nadzieję, że się nie zrealizują ale niestety stały się faktem no Hobbit yy, był, był sztucznym filmem i to nie tylko yy, ze względu na te perspektywy i na te, na te komputerowe rozwiązania dla mnie ale faktycznie kiedy o tym powiedziałeś to może coś w tym jest, że to wszystko jest tam tak wymuskane wręcz przez te, przez te komputery, że, że aż staje się mi wiarygodne. Wiem, że to brzmi śmiesznie w kontekście filmu Fantazy, ale jednak. Jak, jak oglądam fantazy, to yy, pomimo, że wszyscy doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że to jest nierealne, no to jednak kupujemy jakoś tę rzeczywistość, którą ten film przedstawia, i jakoś się w nią wchodzi mniej lub bardziej. A hobbit stał się po prostu, no, była jakaś szklana ściana, przez którą nie mogłem się przebić w tym filmie yy, i po prostu kompletnie tego nie kupiłem. No, to jest to, że wchodząc w film fantazy, przenosisz się w ten świat, i takie elementy, jak właśnie dostrzeganie tej komputerowości, zdecydowanie przeszkadzają. W byciu w, w filmie, w byciu w tym świecie przedstawionym. Bardzo dziękuję Pawle za, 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 za twój wkład tutaj w, w ocenę władcy pierścieni. I choć władca pierścieni to było w jakiś sposób uwarunkowane fabularnie, to wydaje mi się, że najlepszym przykładem, żeby zestawić pomniejszenie Aleksandra Payna jako krytykę społeczną wykorzystującą właśnie motyw małych i dużych ludzi, to kontrastem dla tego będzie polska produkcja Juliusza Machulskiego, czyli King Size. I o tym, co konkretnie się różni, a co Konkretnie jest wspólne, o tym opowiemy sobie za chwilę. Coś obejrzanego. Tak jak pomniejszenie Aleksandra Pejna miało być delikatną krytyką obecnego społeczeństwa, a przez przedłużenie krytyką kapitalizmu, tak po drugiej stronie tutaj w Europie. E 25 lat wcześniej, taką samą krytyką kom, o ówczesnego ustroju komunistycznego był film King Size w reżyserii Juliusza Machulskiego. Słowem takiego jakiegoś wprowadzenia to były lata 80. i Juliusz Machulski, który miał to szczęście i jako jeden z niewielu polskich reżyserów mógł wyjechać na roczne studia na Cal Arts w Kalifornii i tam mógł nauczyć się tego swojego fachu amerykańskiego, który w jego twórczości. Później był widoczny, i najbardziej chyba właśnie w filmie King Size, który, nie dość, że jest zrobiony z ogromnym rozmachem scenograficznym, to sama historia jest w pewien sposób zamerykanizowana, i, i to te, te nawiązanie, powiedzmy, to takie tempo narracji, które przypomina filmy przygodowe, filmy komiksowe znane z filmów Spielberga, czy też obecnie, byśmy to powiedzieli, że jest to delikatnie Marvelowskie i to jest widoczne i sam Juliusz Machowski w tym momencie dalej jest y, młodym reżyserem, który debiutuje rewelacyjnym filmem Wabank, który, który jest okrzyknięty naprawdę super debiutem, na, filmem, który nawet teraz, po, po wielu latach jest, jest absolutnie fantastyczny. Później przebija ten swój debiut filmem Sex Misja, który jest, no, dzięki wielu rankingom z, z, z stawiany jako jeden z z najlepszych polskich filmów w historii, genialna komedia i później wychodzi Wabank 2 troszkę gorszy od oryginału, ale dalej trzyma poziom i pojawia się ten King Size. King Size, który nie próbuje być aż w sposób aż tak oczywisty krytyką, to wychodzi dość naturalnie. Polacy w czasach PRL-u mieli naprawdę wręcz w żyłach ich płynęła sposób omijania cenzury i sposób mówienia o tych rzeczach związanych z rzeczywistością komunistyczną, socjalistyczną, w sposób subtelny. No, subtelności tam jest sporo. Fabuła filmu King Size no, nie jest tak bardzo skomplikowana. Mamy głównego bohatera, bohatera Olo, który no jest w świecie dużych, i jest ta koncepcja King Size'u, który pozwala krasnoludkom stawać się dorosłymi. Sam, sama, sama koncepcja wychodziła się od tego, że przecież krasnoludki, małe, małe, mali ludzie są w naszej kulturze obecni od zawsze. Czy to w bajkach, w baśniach e, braci Grimm, czy nawet u nas za sprawą Konopnickiej. I wychodzimy od tej tezy, co jeśli faktycznie krasnoludki istnieją, to w jakiej one roli by się odnalazły w, w, w rzeczywistości PRL-u. I mamy też właśnie ten koncept e, komunistycznego reżimu, który. No wprowadzany jest właśnie w świecie krasnoludków w Szuflandii przez właśnie tego despotę, kilkujatka. Jest tam bardzo dużo nawiązań do wcześniejszych filmów Juliusza Machulskiego. Mój ulubiony to jest to, że mamy scenę, w której pojawia się Jan Machulski Leonard Pietraszak, niezapomniany duet wrogów z filmu Wabank. tam w filmie King's z w przyjaciół. No i nazywają się tak po swojsku Kwintko i Kramerko. Jak przystało na samych krasnoludków. To są takie mrugnięcia okiem do, do widzów, i sam film King Size, no, może troszkę delikatnie dzisiaj bawić się tym, że jest bardzo groteskowy. Machulski nie ukrywa tego, że koncepcja właśnie tego pomniejszenia jest, jest, jest skuteczna i jest, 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 jest bardzo bawiąca. W sensie bawi sam, sam pomysł zrobienia tego filmu i traktowania tego na poważnie, więc King Size jest bardzo nienachalny w swojej, w swojej formie, ale. No, nie jest to też najlepszy film Józefa Machulskiego. To musimy powiedzieć wprost, a te bardziej komunistyczne, kapitalistyczne nawiązania o tym za chwilę. Kingside zachwyca przede wszystkim scenografia, która była troszkę swego rodzaju koniecznością, ponieważ no, nie było możliwości zastosowania komputerowej technologii, nie było też możliwości tych bardziej wykwintnych rozwiązań z zachodu, więc faktycznie zdecydowana większość rekwizytów, jaka jest widoczna w filmie, no to są to przedmioty życia codziennego stworzone w skali 20 do 1 są 20 razy większe jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję być w Łodzi, w okolicach e, Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej Teatr, teatralnej i telewizyjnej, to tam opowiada jest właśnie muzeum z rekwizytami właśnie z filmu King Size, które gdzieś są tam poumieszczone na trawniku i to wygląda naprawdę imponująco. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że to działa na, to, na ten świat przedstawiony, o którym mówiliśmy wcześniej, że w żadnym momencie King Size człowiek, widz nie ma wrażenia, jakoby by to było wszystko sztuczne, tylko faktycznie to jest, są to pomniejszoni ludzie z tymi gigantycznymi przedmiotami życia codziennego. I jest tam mnóstwo gagów, jest tam mnóstwo żartów opierających się na wykonaniu. Korzystaniu tego dużego i tego, co małe, coś, czego w pomniejszeniu zabrakło, chociażby ta słynna jajcarnia, która miała być narzędziem tortur, czy też zapałki, z których były stworzone mosty. No wiele, wiele, i czy też więzienie, które było zrobione z durszlaka. No, to był po prostu bardzo zmyślny film z tą szuflandią, która, która była po prostu zwykłym archiwum, no. To było fantastyczne, to było genialne. W pomniejszeniu Aleksandra Peina. Tego, no, zabrakło tego zabrakło tego, zabrakło mi tego, że to, to, nie, to nie musiałby być film o ludziach pomniejszonych. to mógłby być film, no, normalnie gdzieś tam futurystyczna, dystopijna przyszłość. I to, co jeszcze ujmuje w, w Kingsa e, machulskiego, oprócz, oprócz właśnie tych e, tego nawiązania do, do czasów komuny, do tego, że jest to rok 87 i już raczej wszystko jest przesądzone i możemy zrobić tą e, satyrę na, na ten ustrój. Bardzo mi się podoba w tym filmie zakończenie, które jest bardzo niejednoznaczne. To jest zakończenie opowiadające właśnie o tym, że oni jadą sobie tym pociągiem. Tu mam nadzieję, że nikomu nie, nie zaspojleruję tego, tego zakończenia. Jadą sobie pociągiem, wszystko jest w porządku i pojawia się kadr, kiedy, oni, kiedy ten pociąg okazuje się być zabawkowym i jest to chłopiec bawiący się pociągiem pod Pałacem Kultury. I choć można powiedzieć, że jest to zakończenie pasujące do groteski całego filmu, jakiegoś takiego krzyku, Okrzyków tego, że no dalej jesteśmy tymi krasnoludkami. Jest to też krytyka tego ustroju komunistycznego, że hmm, może de facto to wszystko będzie wracać, że może pojawi się nowy despota, który już pod inną banderą będzie nami zarządzał, że a może po prostu jesteśmy krasnoludkami w rękach jakiegoś większego bytu, uniwersum. I to jest subtelne, to jest niejednoznaczne. i to tego chyba potrzebuje krytyka jakaś społeczna w komediach i to jest bardzo dobre wykorzystanie tej koncepcji małych ludzi można by sobie tylko życzyć żeby Juliusz Machulski teraz obecnie wrócił do tej formy z lat 80 kiedy faktycznie mógł pretendować do bycia jednego z najlepszych obserwatorów sytuacji politycznej w Polsce to była audycja Coś Obejrzanego w akademickim Radiu Luz. Program zrealizowali Józef Poznar i Paweł Szeląg. Zostańcie jeszcze z Radiu Luz, za chwilę rzuty osobiste, tymczasem trzymajcie się ciepło. Cześć. Coś Obejrzanego.